Hejka, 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 z tej strony Marika i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Hiena Team. No i dzisiaj odcinek, który prawdopodobnie część z was <laughs> wyczekiwała, czyli druga część przeglądu psiej szafy. Eee, przepraszam, że się śmieję, ale Koko coś odwala na drapaku. Jezu, tylko nie spadnij mi tutaj. Okej, <laughs> okay. Nie wiem, na czym skończyłam, ale właśnie dzisiaj zapraszam was na drugą część e, przeglądu psiej szafy, na który prawdopodobnie część z was czekała, e, który powinien w ogóle się pojawić kilka <laughs> miesięcy już temu, ale jakoś nie mogłam się do tego zebrać. No, ale dzisiaj em, czas go nagrać w końcu. Także w tym filmiku pokażę wam jedzonko, które je Candy, smaczki oraz miski i zabawki na jedzenie. Ok, więc przejdźmy już do konkretów, e, czyli jeżeli chodzi o suchą karmę, którą je Candy, ponieważ Candy je dwa razy dziennie, rano i wieczorem suchą karmę, natomiast e, właśnie na obiad je karmę mokrą. Także e, sucha karma, a właściwie karma półwilgotna, tłoczona na zimno, e, właśnie to jest karma Alpha Spirit seven Days. E, natomiast jeżeli chodzi o mokrą karmę, to wcześniej byliśmy na Animondzie, e, natomiast nie spełniała ona do końca e, oczekiwań, e, po prostu Candy nie, nie do końca się dobrze po niej czuła. Natomiast zmieniliśmy całkiem spory czas temu karmę na Luculus, no i z tej karmy jestem jak najbardziej zadowolona na chwilę obecną, zwłaszcza e, biorąc pod uwagę jej cenę. I przede wszystkim jej smakuje, a ona jest dosyć niejadkiem i innych suchych na przykład nie chciała, a ta Alpha Spirit jej podeszła. No dobrze, więc jeżeli chodzi o smaczki, to ja już od dłuższego czasu jej nie kupuję typowo smaczków, e, ponieważ e, przede wszystkim e, praktycznie w każdym pakiecie startowym na jakichkolwiek zawodach dają e, smaczki. E, Ponadto właśnie w większości nagród na zawodach e, dają smaczki, jakieś próbki i tak dalej. Także to są przede wszystkim jej smaczki. No i przede wszystkim jej smaczkami jest jej karma sucha, półwilgotna, ponieważ ją po prostu bardzo lubi, a ona jest po prostu w idealnym rozmiarze, żeby to była, żeby służyła jako smaczki. Także smaczków naprawdę, smaczki praktycznie wszystkie je właśnie z tych pakietów i tak dalej, chociaż jest niejadkiem, także nie to, że yy, wszystkie je, tylko je jako smaczki to, co dostaniemy w pakietach w ten sposób. E, no i między innymi jakaś Karnilow, Karnilow na przykład kocha, e, różne jakieś Alpha Spirit też i tak dalej, także generalnie e, jeżeli chodzi o smaczki, no to całkiem sporo jest tego. Natomiast jeżeli chodzi o gryzaki, no to tutaj już jest e, taki kłopot, że ja po prostu jej nie kupuję żadnych innych gryzaków poza kośćmi, tak? Kośćmi, kościami? Ko- kośćmi. O, kości jej tylko kupuję, ona dostaje tylko kości, ale ze względu na to, że po prostu innych nie lubi. W ogóle ona nie lubi od szczeniaka gryzaków.
Takich, no, gryzaków, czy to jakieś suszone skóry, e, no suszone mięso przejdzie, no ale dla mnie to nie jest e, gryzak, jak to starcza dla niej na dwie minuty powiedzmy, no to żadnych suszonych skór, nic takiego nie je, bo po prostu nie lubi tego. Także e, jeżeli chodzi o gryzaki, to kupuję z Alfy Spirit kości, więc y, dużo Alfy Spirit y, jest w jej diecie, także y, to nie jest współpraca, ale jakby ktoś chciał, to z chęcią, <laughs> jesteśmy chętni do współpracy. <laughs> Nie wierzę, że to powiedziałam. No więc tak, generalnie jeszcze jak już jesteśmy w tym temacie jedzenia ogólnie, no to Candy zazwyczaj do jedzenia dostaje różne mięsa, mięso surowe po prostu gdzieś e, kupione, czy to w jakiejś biedrze, czy w jakimś mięsnym, po prostu surowe mięso i podroby czasem. E, ponadto dostaje owoce i warzywa, ale zmielone zazwyczaj z tym mięsem albo w jakiś sposób z bulionem z tego mięsa, e, lub chociaż zblendowane, bo ona takiego surowego, czy nawet ugotowanego e, właśnie warzywa nie zje. Chyba że to brokuł. To jest w ogóle jedyny owoc i warzywo, które je i które lubi. Brokuł. Dlaczego? <laughs> Okej. Okay. Kolejna sprawa to to, że dostaje również na przykład jajko surowe. Bardzo je lubi, zwłaszcza żółtko w jajku. Dobra. No i e, wydaje mi się, że to tyle. A, i suplementy. Jeżeli chodzi o suplementy, to Candy dostaje e, M S M, M S C M, nie wiem jak to się czyta obecnie, ponieważ kupiłam trochę bez sensu, bo chyba wolałabym już gotowy suplement taki kupić, w sensie, no będziemy raczej to zmieniać. E, do tego zmieszałam to ze sproszkowanymi skorupkami e, właśnie jajka, także węglan wapnia e, dodatkowo z tych skorupek. No i dostaję również algi morskie, tak, algi morskie oraz czystek. I olej z łososia. Olej z łososia akurat z jednej z współprac. E, czystek mamy z Pokusy, natomiast pozostałe dwa suplementy mamy z Solisty. O, Solisty. Dobra. Okej, przejdźmy teraz do tej części już nie do jedzenia, a związanego z jedzeniem. Związanej z jedzeniem. Jejku, po prostu miski i gadżety. Także zacznijmy od miski. Ta miska jest bodajże z Trixie albo z innej takiej firmy. Ja kupiłam ją w zoologicznym za jakieś piętnaście złotych czy mniej i naprawdę to jest moja ukochana miska. Jest ona bardzo wygodna, mieści akurat porcję właśnie Candy mniej więcej. Dodatkowo jest ona taka spowalniająca, tutaj ma te rowki różne i tak dalej, dzięki czemu też pies nie je aż tak zachłannie. No i po prostu no, nawet nie zajmuje wcale aż tak dużo miejsca, a jest dosyć pojemna, więc...
<laughs> Więc tak. Druga miska jej to jest już trochę mniej ją lubię. Kiedyś ją kochałam, ale teraz właśnie już nie przepadam za nią, jak mam tamtą. Ponieważ ona po prostu przede wszystkim zajmuje dużo miejsca, jest dosyć płytka, więc jak robię jakieś takie zupki, w sensie zalewam wodą i tak dalej, to czasem jak niosę, to się wylewa coś i generalnie no jest na przykład ciężka w transporcie, bo jest po prostu gigantyczna, nie? Yy, no wcale aż tak dużo jedzenia nie mieści. A i w ogóle przepraszam, że są te rzeczy takie uwalone, ale część, yy, część idzie do prania dopiero. Może następnym razem jak będę chciała coś pokazać w internecie, to najpierw to umyję, ale mniejsza o to. Więc taka, totalnie nie wiem z jakiej firmy miska. I dostałam ją od mojej siostry na święta. W sensie Candy dostała. I w sumie z takich misek typowych to tyle. Chociaż była jeszcze taka miska ceramiczna, którą kocham, w sensie kochałam, bo niestety została zbita. Eee, no i Candy miała ją od szczeniaczka. Także pierwsze posiłki jadła w tej misce. Niestety, no, ule uległa destrukcji. Okej, przejdźmy teraz do najdłuższego segmentu w tym filmie, czyli segment e, właśnie takich typowo zabawek na jedzenie, do wylizywania, do mrożenia jedzenia. Pierwszą z nich jest Kong z firmy Soda Pop. E, jest to no taki dosyć e, nietypowa, ponieważ Kong zazwyczaj jest taki jakby, nie wiem, kurde, stożek. E, no a tutaj mamy takiego Konga w postaci puszki, w ogóle takiej coli. E, w ogóle to jest właśnie e, pełno kłaków, ale poza tym, no to, to jest naprawdę super jakby <laughs> sprawa. E, poza tym, że świetnie wygląda, to jeszcze jest dosyć pojemny i ma tutaj takie coś, co zapobiega wylewaniu się. Jak coś nalewa się, to jakby zanim się to wyleje, to jeszcze chwilę tu się zbiera. Nie wiem, kurde, jak to opisać, no ale na przykład z takiego standardowego Konga, jak mieliśmy, dopóki go nie zgubiliśmy, jak nalewałam coś, to, to się wylewało mi często, a tutaj jakby jest fajne rozwiązanie, że się aż tak nie wylewa. Poza tym ma dosyć spory otwór, no i właśnie jest dosyć pojemny, bo wzięłam go w tym większym rozmiarze. Również z Soda Pop właśnie mamy taki, nie wiem, takie coś, zatyczkę do Konga, o. E, także tu się zatyka i to jest w ogóle cudo. Czemu tego wcześniej nie, nie było na rynku? To w sumie chyba tylko u Soda, u Soda Pop to widziałam. Nie wiem, być może jeszcze gdzieś było, natomiast no to jest cudo, bo po prostu normalnie da się nalać, zamrozić i potem podać psu.
Wow. No i mieliśmy jeszcze jednego Konga, w sumie nawet niedawno, ale gdzieś zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach, także yy, tamten Kong nie był aż tak fajny. Ten jest naprawdę fajny. Okej, druga taka zabawka na jedzenie, znaczy to jest miska, ale w związku z tym, że jest taka malutka, to właśnie zazwyczaj zamrażam jej tu mokrą karmę. I generalnie, tak jak można w niektórych <laughs> miejscach zobaczyć, jest ona dosyć przetyrana, ponieważ Candy ją ma od szczeniaka. Natomiast na pewno jej plusem jest to, że tu jest taka guma. Minusem jest to, że tą gumę łatwo zjeść. E, właśnie te wystające elementy z gumy. E, natomiast jest ona dosyć mała. Wiem, że ona występuje w wielu rozmiarach, natomiast brałam ją, jak Candy była szczeniakiem i nie byłam świadoma e, właśnie jak dużo Candy będzie jadła, także ona jest mało pojemna, ale świetnie się sprawdza właśnie jako taka mata do lizania, liki mata, no bo, czy po prostu miska spowalniająca na suchą karmę albo dla mniejszych piesków, także e, tak to się prezentuje. W ogóle ja jakoś dziwnie ten statyw ustawiłam, że mi pół twarzy przycina. Dalej coś, co prawdopodobnie większość z Was kiedykolwiek widziało i są to te giga popularne maty z Trixie. I generalnie one są takie popularne pewnie dlatego, że kosztują jedenaście złotych. jedenaście złotych za taką matę to naprawdę jest w sumie mało, bo większość tych mat kosztuje po czterdzieści do stu złotych nawet. No a tutaj mamy za jedenaście złotych takie maty. No i są one może z pozoru trochę ciężkie, ale natomiast przez to, że to jest takie elastyczne wszystko, to jednak nie jest aż tak ciężkie wyjadanie z tego. Mm, przynajmniej na przykład Candy bardzo rzadko tutaj resztki zostawia gdziekolwiek, e, właśnie w tych zakamarkach, także dosyć łatwa jest ta mata. E, natomiast w ogóle zobaczcie, jaka jest różnica w kolorach. My już mieliśmy chyba z trzy tematy i co chwilę nam <laughs> giną. Czasem się znajdują, czasem nie, także obecnie mamy dwie, bo jedna nam zginęła. Natomiast ona strasznie łatwo łapie kolor, jak widać. Prawdopodobnie jakąś marchewkę albo może po buraku stała się taka właśnie bardziej pomarańczowa. Na żywo jeszcze większa jest ta różnica. Także yy, również się dosyć łatwo wygina i ja myję w ogóle te wszystkie maty w zamrażarce, yy, zamrażarce, Boże, w zmywarce. No i jakby yy, żadna z nich nie ucierpiała poza właśnie tą, która się trochę wygięła. I no nie jest najlepszej jakości, natomiast jest naprawdę spoczko. Także jak ktoś ma dużo piesków, yy, to zamiast wydawać, nie wiem, dosłownie z dwieście trzysta złotych, to wyda tutaj kilkadziesiąt złotych. Także polecajka naprawdę. Następna mata i jest ona do tej Do tej miski. Także ta miska również może być właśnie w połowie miską, a w połowie matą, natomiast ja w ogóle z tego nie korzystałam nigdy i nie ma to większego sensu. E, natomiast jeżeli chodzi o samą matę, to jest ona strasznie elastyczna. Nie da się jej tak przenieść, bo na przykład te maty są normalnie sztywne, one się aż tak nie chwieją. A tej maty nie da się przenieść normalnie, nie wiem, ze stołu, położyć nawet psu na podłodze, bo zaraz wszystko się wylewa, przewraca i tak dalej, więc naprawdę nie lubię tej <laughs> maty, zwłaszcza że ciężko się wyjada z tego i bardzo dużo resztek zostaje. I dodatkowo ciężko się to doczyszcza, w sensie w zmywarce nawet, czy, czy ręcznie, trzeba często długo to skrobać. O, zresztą tu widać, a było prane w zmywarce, tu jeszcze są jakieś resztki. Teraz akurat już przyschnięte, bo ich nie zauważyłam. W każdym razie nie przepadam za tą matą. I ostatnia mata, jaką mamy, moja <laughs> ulubiona w kaczuszki. I na przykład ona już jest trochę bardziej sztywna niż tamta, zdecydowanie bardziej sztywna, trochę mniej niż Trixie. Eee, natomiast jest ona na przykład dosyć płytka, bo ta z Trixie jest... Oj, <laughs> przepraszam. Jak tak patrzę, no to praktycznie dwa razy głębsza niż... Kurde! Praktycznie dwa razy płytsza jest y, od tej z Trixie. Także tutaj, mimo że jest spora powierzchniowo, no to jednak mało tutaj się jedzonka w nią mieści. E, wzór jest dosyć łatwy, tylko jak mają te kaczuszki dzióbki, to tam często się klinuje właśnie, zaklinowywuje karma, co też jest sporym minusem. E, natomiast właśnie fajne jest to, że ta tacka jest dosyć sztywna i ma przyssawki z tyłu. Ta pomarańczowa też ma przyssawki z tyłu, czego wam nie powiedziałam, ale ma. Natomiast w ogóle zobaczcie, jaka jest różnica w ilości tych przyssawek. No. Eee, <clears throat> natomiast minus tej maty przede wszystkim jest taki, że jest dosyć droga, ale się na przykład nie odbarwia, nie odkształca, więc jak komuś zależy na wyglądzie maty, to, to zdecydowanie ta jest dosyć trwała i właśnie spoko wygląda pomimo kilkudziesięciu użytkowań już. No i każdą z, to, z tych mat mrożę, zmywam w zmywarce i nic z nimi się tak naprawdę e, nie dzieje. E, także to wszystko jest dozwolone w ich przypadku i jakby nic się z nimi raczej nie powinno stać. Dobra, czas przejść do ostatniego segmentu, czyli takie mm, nie do lizania i gryzienia rzeczy, tylko już bardziej takie na <laughs> umysłowe rzeczy właśnie. Czyli mamy, zacznijmy od takiego jajka, mamy właśnie tutaj <laughs> takie jajko i generalnie tutaj się wrzuca y, smaczki. Tu przez to, że, ta, y, że tutaj właśnie jest więcej gumy, to, to jajko jakby cały czas wraca do tej pozycji.
Także jak się, się przewraca, to ono zaraz znowu tak staje, dzięki czemu ciężko jakby te smaczki wydobyć ze środka. No i pies po prostu nosem, czy jakikolwiek sposób, na przykład Candy bierze w paszczę i podrzuca, e, <laughs> muszą wyspać właśnie z tej dziurki smaczki. Pies sam musi rozkminić, jak te smaczki można wyjąć stamtąd. No i te smaczki wypadają, pies sobie je, no i szuka kolejnych smaczków. Także fajna zabawka. E, w ogóle kupiłam taką zabawkę za zoopunkty na Zooplusie. Tylko nie taką, tylko właśnie trochę inną, taką plastikową kuleczkę. Chciałam dla Was nagrać taką recenzję na, na shortsach, na, na YouTube Shorts, generalnie jako rolkę. Natomiast tak <laughs> niefajna była ta piłka, że w sumie nawet tego nie wrzuciłam, bo te smaczki nie chciały w ogóle z niej wypadać. Jakby ja jako człowiek, który widzi ten mechanizm w środku, ledwo wyjmowałam te smaczki. Więc generalnie w ogóle jest dużo właśnie różnych e, takich zabawek z taką dziurką, gdzie pies musi, czy kot rozkminić, w jaki sposób wyjąć te smaczki ze środka. No i to jest generalnie całkiem fajne. I ma właśnie takie zagadki różne logiczne, mają dużo plusów w sobie. Przede wszystkim po prostu e, właśnie rozwijają móżdżek. <laughs> Dobra. Przejdźmy do kolejnych rzeczy. Już dwie ostatnie rzeczy powiązane ze sobą, a mianowicie takie łamigłówki psie. I generalnie działają na dosyć podobnej zasadzie do tego jajka, że po prostu tu się chowa smaczki w różne otwory. E, może wezmę to drugie, mniej zepsute. Czyli na przykład można tutaj wsadzić smaczki, zakryć to i pies musi właśnie sobie, nie wiem, łapką, nosem w jakikolwiek sposób przesunąć to i wydobyć smaczka. E, I generalnie, jakby, jak widzicie, mam dwie praktycznie te same, obydwie są chyba z Trixie, e, z, z jakby linii produktów Dog Activity. Okej, jak widzicie, to przeżyło już wiele tragedii, e, ponieważ tu powinny być takie klapki. Candy w ogóle bardzo fajnie rozkminiała te dźwignie i jakby niestety dźwignie nie przeżyły, ale tu była klapka, że trzeba było przesunąć tą kostkę nosem, łapą, czymkolwiek. Się otwierała klapka i można było zjeść smaczka. Tu są różne takie do przesuwania, które jedyne przeżyły tutaj. I po prostu pod spodem można chować smaczki, pies sobie przesuwa i tak dalej. I tu mam takie, jakby, to wygląda jak małe kongi rzeczy, że e, bierze się jakby, wsadza w tą dziurkę smaczek, przykrywa i pies musi to sobie wyjąć. Natomiast w przypadku tej zabawki mamy tutaj dwie szufladki. Jedną e, pies musi sobie sznurkiem wyjąć, tu ma smaczki. E, natomiast to jest fajne też to, że tu można wsadzić właśnie tego mini konga. I najpierw pies musi sobie wziąć tego konga, żeby dopiero mogła jakby ta szufladka zadziałać, bo, bo ten kong jakby blokuje działanie tej szuflady. Okej. Tutaj oczywiście też jest y, dużo tych różnych otworów, żeby sobie te kongi powciskać. W sensie ja mówię kongi, to są Takie, nie wiem, pachołki jakieś, nie wiem, cokolwiek. Tutaj oczywiście pies ma takie zwykłe szufladki, żeby sobie je poprzesuwać i zdobyć spod spodu smaczki. Natomiast tu jest właśnie kolejna taka dźwignia, <laughs> która Candy kocha. No i przesuwa sobie piesek, tu się wysuwa szuflada i jeszcze potem pies musi sobie łapą jakby tą szufladę wyjąć bardziej, to tu jest druga dziurka, drugi smaczek. Także tak to się wszystko prezentuje. Generalnie w ogóle wielkiej różnicy cenowej pomiędzy tymi nie było, to na pewno była tańsza, natomiast nie wiem czemu, ale właśnie strasznie szybko się rozwaliła. Jakby my ją też trochę dłużej mamy, no ale no obecnie nie jest w ogóle w stanie do w stanie użytkowania połowa z jej elementów. Natomiast ta zabawka całkiem spoko się trzyma. E, jeszcze właśnie nie została uszkodzona, nie widać jakichś mocnych śladów użytkowania, poza tym, że jest strasznie uwalona w ogóle wszystkim możliwym. Także tak, e, ogólnie minus takich zabawek, w sensie tych takich umysłowych, jest minusem jest to, że ciężko je się czyści, bo mają dużo takich zakamarków, e, no i nie można ich, wiadomo, do zmywarki wsadzić, trzeba je ręcznie czyścić. E, co prawda ja czyszczę co kilka użytkowań, bo częściej nie widzę potrzeby, natomiast e, właśnie jakby ktoś surowym mięsem albo jakimkolwiek takim, nie wiem, pasztetem czy czymś smarował, no to jednak byłoby, byłaby potrzeba je częściej właśnie czyścić. Mogą posłużyć właśnie zamiast miski, na przykład na śniadanie czy na kolację, taka łamigłówka, żeby trochę zmęczyć pieska, no a jednocześnie, żeby piesek miał rozrywkę i coś innego, także polecajka. Także to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. E, oczywiście niedługo wpadnie kolejna część przeglądu psiej szafy, może za kilka tygodni, może za kilka miesięcy, tak jak w tym przypadku. Pamiętajcie, że do końca sierpnia filmy wlatują raz w tygodniu, potem prawdopodobnie we wrześniu wróci system co dwa tygodnie, e, właśnie będą nowe filmy. E, także zachęcam właśnie do zaglądania na mój kanał. No i co? Mam nadzieję, że filmik Wam się standardowo podobał. Mam nadzieję, że nie był dla Was za nudny i nie rozgadałam się za bardzo. No i do zobaczenia. Cześć!